Witamy się z wami w Wenecji. Właśnie dopłynęliśmy, idziemy szukać hotelu, bo wysiedliśmy za szybko z taksówki. Daj rączkę, bo tutaj to jest dużo ludzi strasznie.
Ja mam włosa buzi.
A, okej. Jest bardzo ładnie, ale ludzi jest dużo, niestety. Nie. O, pizza z frytkami.
Gdzie?
No tu.
O,
Nie wiem, gdzie potem pójdziemy do restauracji. Pierw zobaczmy, czy mamy ładny pokój, czy nie. Okej?
Ale
Hania, widzisz te schody?
o.
Tomek powiedział, że się zaskoczę hotelem, pokojem. Znaczy ja już go widziałam, bo razem go wybieraliśmy. Po prostu w Wenecji są bardzo drogie hotele. Wzięliśmy taki z polecenia, który był w fajnej cenie ze śniadaniem. I nie pamiętam, jak on wyglądał. Tomek mówi, że przeglądał go i był śmieszny. No ale tylko na jedną noc, to bez przesady. Ech. Ludzi, spójrzcie tylko.
Jeden pokój.
Mieliśmy się zarejestrować w hotelu. Takim pięknym. No i przyprowadził nas do <laughs> szopy. Ja chcę tam zostać.
Gdzie?
W tamtym hotelu działa.
Winda nie działa, czy jedzie?
Oj.
Ale
Drugie piętro.
Drugie piętro. Oj. Działa? Nie wiem.
Jakoś.
A nie możemy tam wrócić, powiemy, że dopłacimy i żeby tam zostać.
Poczekaj na pokój.
<laughs> No nie strasz mnie.
Zostaw jeszcze wisienkę na torcie.
Hani się podoba, nie? Czy wolałabyś tam być?
Tamten hotel był fajny, nie?
No poczekaj, tu jeszcze nie byłaś w pokoju. O.
No. Nie wiem, czy chcę tu być.
209.
Proszę, Haniu.
207.
O, buciki na zewnątrz.
206. Tam. Po prawej 209?
No, a my mamy?
209.
No proszę bardzo, mężu.
Czekaj, Hani.
Boję się. Boję się. O, cholipka. O, cholipka.
A gdzie nasze więcej pokoje?
O, cholipka. Boję się tu być.
Ale toaleta. O.
Nie masz łóżko.
<laughs> Jakoś tak czerwono.
<laughs> Dobra, nie ma co.
No co?
Szykujemy się, idziemy jeść.
Strasznie. No, słuchajcie, to...
Idziesz, lodzik?
A? Dzisiaj chyba bez prysznicu.
No, masakra. Chcieliśmy tak fest przeoszczędzić, bo to tylko jedna noc, żeby się tylko wyspać. No i na zdjęciach, no wyglądało to tak na czerwono.
Mama, ale dobrze, że to jest tylko jedną noc.
No. Wyglądało to tak na czerwono, ale mówię, nie jest źle. A teraz czuję się, jakbyśmy byli w jakiejś piwnicy i jest tutaj strasznie.
To jest trzeba zawsze tak.
Ale dobra, no i tak wychodzimy, wrócimy tutaj tylko się położyć spać, a z samego rana...
Chyba wrócimy o 22, co?
Tata, tata, co to jest?
Tak, idziemy na obiad, na lody, wracamy
Mydełko, kochanie, do rączek, dawaj.
<laughs> tylko na noc i rano stąd z powrotem, nie?
O, fu, dobrze, że tylko jedna noc.
No.
Dobrze.
Ale śmieszne jest to, że myśmy się zaczekować w takim fajnym hotelu i miałam taką nadzieję, że tam
A może... Tata, może...
I tu się chyba nie opłaca nawet
zostaniemy.
Tata,
recepcji trzymać.
No.
możesz właśnie.
Ale nie, no zaniósł nas. Niby jesteśmy na drugim piętrze, ale są tak wysoko okna i jest tutaj
Tata, możesz mi otworzyć?
strasznie ciemno. Najlepsze jest to, że to jest z polecenia kolegi i czemu on nam nie powiedział, że słuchajcie, weźcie sobie może lepiej w tamtym hotelu pokój, może wcale tam nie było drożej jak
Ale to on sam...
Mama, powąchaj to
tutaj, tak szczerze mówiąc.
Wąt.
mydełko.
Myszko, my rączki idziemy. Ale on ten...
Tłumacz się.
On sam z żoną. Stary gościu, 60 lat. Co im więcej trzeba?
Tata, tutaj psika.
No.
Możesz to wyjąć.
Nic, idziemy na jakieś dobre jedzenie.
Na jakieś niedobre?
Dobre. Do jakiejś dobrej restaurant.
O czemu?
Hanusia, jak rybka smakuje?
Tej rybki to ją...
Dlaczego mam dwie rybki tu jedną?
No bo dali różne rybki.
No, dali różne rybki. Musisz spróbować. Masz też cytrynko, możesz się skropić. Rybka smakuje? Ośmiorniczka? A krewetki? <laughs> A malutkie rybki? Córka, jak się powiedzieć rybaka, ale wędkarza.
Dziadek był rybakiem.
Ty czego szukasz, ośmiorniczki? Daddy, daj ośmiorniczkę.
Ośmiorniczka.
<laughs>
Ośmiornica.
Idą moje słodziaki. No w restauracji to tak średnio pojedliśmy, bo ta carbonara taka średnia, pizza też. Hania zamiast ryby dostała talerz różnych owoców morza i ryb. Co prawda popróbowała, no ale ze smakiem zjadła tylko rybkę i chyba ośmiorniczki to były. Mam nadzieję, że były to ośmiorniczki. A teraz idziemy się przejść i do wieczora będziemy chodzić, wrócimy do hotelu tylko na spanie, żeby jak najmniej <laughs> czasu tam spędzić.
To na barana wziąć.
A pokaż, czy pasuje. Właśnie szukamy pamiątek.
Potrzymaj sobie.
Hania wynalazła maskę. Kupimy jedną dla Hanusi.
Czy na kamerze.
No.
Na.
A drugą oczywiście taką samą dla Zosi. Błyszczącą pamiątkę. To co, idziemy kupić? No i się rozpadało, ale kupiliśmy maski i magnes. Idziemy szukać dalej.
Jest to parasol.
Dla moich sióstr i aha, i parasol, bo się rozpadało. Daddy właśnie wrócił.
Tak, i to mój ulubiony kolor i widzicie różowy.
Tak, Daddy właśnie, czekaj. Daddy właśnie też poszedł sobie po parasol, bo kupiliśmy tylko jeden, ale tak pada, że
No patrz, jaka dziewczynka ma też jest.
też ma taki, no.
Miau, miau.
Idziemy szukać teraz też różnych pamiątek, bo wcześniej nic nie kupowaliśmy.
To jest jakieś...
Dla moich sióstr. Dla Zosi już mamy torebkę z Mediolanu i opaskę teraz na oczki ładną z Werony, z Wenecji.
Jak ja. Jak ja.
Tak, dziewczynki mają to samo, żebyście się nie kłóciły, żeby nie było żadnej przykro.
Ja mam ten, tak.
Ała.
Żeby nie było płaczu, że ktoś ma ładniejszy i że ktoś ma brzydki.
Nie pośliznij się, ostrożnie.
Ale nam się pogoda trafiła, akurat jak zjedliśmy, to się rozpadało. Gołąbek. Kasia biega po schodach, bo ma tyle energii. No idziemy. Ale my idziemy też po schodach? Oh my god.
Mama? Ale tu dużo widoków.
No, ile gondolami ludzie pływają. Idź do przodu.
Nie taksówki. Taksówki to.
Taksówki. Słuchajcie, jak sobie śpiewają na gondoli.
A pójść na chwilę? La, la, la. La, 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 la. Mama!
No ślicznie wyglądasz. Widzisz się w podglądzie?
Mhm. Ale troszeczkę
Ej, zobaczcie, jakie śliczne kapciuszki.
Poczekaj, zobaczymy teraz tutaj.
No, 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 no.
Kupione bransoletki dla dziewczyn, teraz przyszliśmy sobie na lody. Kasia, próbuj, czy dobre.
One fragola i cup.
Ten jest pyszny? Są razem pyszne.
Pyszne? Później wam pokażę bransoletki, jakie kupiłeś. Jak przypłynie.
A nie, patrz, jak płyną.
Nikogo tam nie ma.
Zobaczcie, ile tutaj jest pierdółek. Sklepików też. Z ciuchami różnymi, z torebkami. Jest bardzo dużo też fajnych sklepów. Z szytymi rzeczami robionymi własnoręcznie. Lody pyszne.
Idźmy do sklepu po makarony. Jakieś na pamiątki. Ej, to ale zostaw, nie dotykaj, makaron. Pani milutka, nie?
Lepiej?
Lepiej pozwoliła rączki umyć. Tak? Gołąbki.
Panuś, zobacz, co złapałem na zdjęciu.
<laughs> Ale jak fajnie.
Nie wiesz, Hania?
Nie wiesz, nie wiesz. No thank you.
Co ode mnie?
Ale to jest denerwujące. No thank you. Jezu. No thank you, aber thank you. Boże. Jak oni denerwują mnie, to państwo mnie tak denerwuje pod względem wciskania wszystkiego, że aż...
Za darmo, za darmo, a potem
No, ale po co to daje do ręki? Jeszcze dziecku. I okej, rozumiem, no, ale czemu dziecku?
biznes.
Biznes. No to... Chcesz kupić różę, to idziesz do kwiaciarni i kupujesz różę, prawda? Nie wciska się nikomu nic. Taki zestawik Dolce Gabbana. Komu? Dobra, i to wszystko już dzisiaj w tym filmie. Widzimy się w kolejnym. Pa!
Mam rączkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, poprosimy kartę od pokoju.
Poprosimy pokój.
Proszę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Numer.
Dziękujemy bardzo. To dobranoc.
Dobranoc. Ta torebka chyba do końca urlopu nie wytrzyma. O, akurat się nagrało, spadła torebka.